Dzień dobry ligowcy, nie po raz pierwszy z miejsca, które nazwane zostało prawdziwą perłą Podkarpacia, Jezioro Tarnobrzeskie, gdzie co roku o tej porze wpadam, aby zanurzyć się nie tylko w krystalicznie czystej wodzie, ale przede wszystkim zanurkować myślami i spostrzeżeniami w rozgrywkach Betclic trzeciej ligi grupy czwartej, które właśnie wystartowały i które w najbliższych miesiącach będą zupełnie inną piłkarską partią niż te zakończone w czerwcu. A dlaczego? O tym opowiem w dalszej części tego filmu, na który oczywiście zapraszam, a póki co łapka w górę, subik, jeśli tego nie robicie, no i lecimy z trzecioligowym tematem. A skoro już jestem tu, gdzie jestem, no to nie byłbym sobą, gdybym nie zaczął od Siarki Tarnobrzeg, drużyny z taką, wydawać by się mogło, ugruntowaną pozycją, która przez ostatnie dwa sezony zajmowała chyba to najgorsze w trzecioligowych rozgrywkach miejsce. Najpierw druga pozycja za Wieczystą Kraków, a w poprzednim sezonie trzy punkty za Podhalem Nowy Targ, które, jak wiemy doskonale, skorzystało z tego nowego barażowego przywileju. Za tymi wynikami tarnobrzeskiej drużyny stał Dariusz Kantor i jego ludzie. Dziś próżno szukać tam, a właściwie tutaj, zarówno trenera Kantora, jak i większości zawodników z trzeciej drużyny poprzedniego sezonu zostały właściwie zgliszcza i właśnie na tych zgliszczach budować nową przyszłość tarnobrzeskiej piłki ma Sławomir Majak, szkoleniowiec z takim, bym powiedział, niezwykle bogatym trenerskim C V, no i dość sympatyczną trzecioligową przeszłością w Tarnobrzegu, spuentowaną zresztą awansem do drugiej ligi. Dziś ten piłkarski krajobraz w Siarkowym Grodzie no nie wygląda tak kolorowo, jak chociażby znajdujący się tam w oddali wodny park rozgrywki, a szkoda, bo na grę Siarki w ostatnim czasie na czele chociażby z nowymi nabytkami Puszczy Niepołomice, czyli Manu François i Kosei Iwao, patrzyło się pewnie nie tylko mi z dużą przyjemnością, z dużym uznaniem. No ale żeby nie było tak smutno, tak ponuro w Tarnobrzegu i nie tylko kibicom Siarki, i nie tylko Siarki, no to mam taką małą niespodziankę, taki kubeczek oczywiście. Co zrobić, aby go zdobyć? Wystarczy poprawnie odpowiedzieć na pytanie, które miejsce na koniec no tego miesiąca, koniec miesiąca sierpnia będzie zajmowała w ligowej tabeli Betclic trzeciej ligi Siarka Tarnobrzeg. Kto poprawnie odpowie na to pytanie jako pierwszy, oczywiście zgarnie taki kubeczek. Zupełnie inaczej niż w Tarnobrzegu sprawy mają się na Lubelszczyźnie, a dokładnie w Świdniku, który również w tym sezonie będzie świadkiem lokalnych, niekoniecznie tak zaciętych jak w przeszłości, derbów pomiędzy Świdniczanką Świdnik i Avią Świdnik. Ci pierwsi jeszcze kilka miesięcy temu pod wodzą byłego już trenera Łukasza Gieresza okazali się takimi prawdziwymi rycerzami wiosny, no a drudzy wiosną kolekcjonowali na swoim koncie zwycięstwa, zdobywając w tym roku zresztą największą ilość ligowych punktów obok rezerw Korony Kielce. I właśnie nad tą Avią muszę się chyba bardziej pochylić, bo w pewnym sensie to jest fenomen tej ligi, nie tylko w sumie tej ligi, z jednego powodu, który trwa już właściwie od dwóch dekad. dwadzieścia lat w jednej i tej samej lidze. Swoją drogą, jeśli znacie podobne przypadki takich piłkarskich dinozaurów, no to oczywiście możecie dać znać w komentarzach, bo szczerze powiedziawszy mi żaden inny taki przypadek na ten moment nie przychodzi do głowy. W każdym bądź razie dwadzieścia lat oczekiwań, nadziei, no i przeważnie rozczarowań, a to wszystko ma się zmienić w tym sezonie, o co zabiega nie tylko bardzo ciekawy trener młodego pokolenia, jakim jest w ostatnim czasie Wojciech Szacoń, widziany zresztą na ostatnim naszym trzecioligowym live'ie, no i przede wszystkim czuwający nad tym wszystkim burmistrz miasta Marcin Dmowski. Avia tego lata nie dość, że utrzymała trzon z poprzedniego sezonu na czele chociażby z Patrykiem Małeckim, no to jeszcze docisnęła transferowy pedał gazu do spodu, pozyskując między innymi takich zawodników jak otrzaskani na trzecioligowym froncie najlepszy snajper poprzedniego sezonu w K S Z O Dominik Pisarek, znany na boiskach Lubelszczyzny oraz Ekstraklasy Damian Zbozień, no czy też dwóch nowych młodych bramkarzy, mam tutaj na myśli oczywiście Mateusza Białkę i Igora Bartnika. Bardzo jestem ciekaw, czy Avia wreszcie po tylu latach spełni pokładane w niej oczekiwane nadzieje. Mam wrażenie, że te nadzieje w tym sezonie już są wywindowane na taki poziom, że no nie wypada nic innego zrobić, jak tylko awansować. Ale o awansie na Lubelszczyźnie myślą nie tylko w Świdniku, ale i w klubie, który można powiedzieć od zarania dziejów toczy takie, bym powiedział, odwieczne derby z Avią Świdnik. Chełmianka Chełm po sukcesie siatkarzy, jakim był awans do Plus Ligi, z powstającym nowym stadionem w tle, no i z trenerem, który chyba jak nikt inny w tej lidze poznał smak sukcesu w trzecioligowych realiach, chciałaby zacząć obracać się już w takim trochę innym piłkarskim towarzystwie. Pomóc ma w tym wszystkim nie tylko szkoleniowiec Ireneusz Pietrzykowski, którego do klubu przyciągnął prężnie działający młody prezydent miasta Jakub Banaszek, ale przede wszystkim nowe nabytki w osobach chociażby Michała Mydlarza, Adama Wilka, Ismaela Bajdu, Damiana Urbana, Szymona Kiebzaka, Huberta Krawczuna, Danego Babora, Jakuba Braneckiego, no i przede wszystkim Radosława Adamskiego i Pawła Tomczyka. Pewnie oczywiście gdzieś tam kogoś po drodze pominąłem, dlatego proszę mi wybaczyć, bo tych nowych też nazwisk w Chełmiance tego lata pojawiło się sporo. W każdym bądź razie jak na trzecioligowe towarzystwo przyznacie chyba sami, że taka zacna ligowa ekipa i o ile Avia na ten moment wydaje się być dla mnie takim zespołem, który powinien narzucić swoje ligowe tempo, o tyle Chełmianka jest dla mnie no pewną zagadką do rozwikłania, zwłaszcza pod kątem gry, która w poprzednim sezonie była dość atrakcyjna, przynosiła mnóstwo bramek. Pogodzić całe to lubelskie towarzystwo będzie chciała zapewne jedna drużyna, również nie kryjąca swoich aspiracji, które zdają się być jeszcze bardziej konkretne niż w poprzednim sezonie. K S Z O Ostrowiec Świętokrzyski po latach przepełnionych różnego rodzaju rozczarowaniami budzi się z takiego głębokiego piłkarskiego snu, co zresztą mogliście dobitnie zaobserwować na naszym kanale podczas tej naszej podróży na szlagier z Sandecją Nowy Sącz.
Przy ulicy Świętokrzyskiej w ostatnich miesiącach robiono naprawdę wiele, aby przypomnieć się szerszej publice piłkarskiej w kraju, a efektem tego było chociażby miejsce tuż za ligowym podium z największą od dziewięciu lat ilością zwycięstw, gdzie tak naprawdę na tej ligowej mecie w poprzednim sezonie zabrakło, myślę, wszystkiego po trochu, trochę szczęścia, trochę paliwa w baku, trochę pewnie też skuteczności. Sami zresztą możecie ocenić w komentarzach. Zresztą wy wiecie pewnie lepiej w Ostrowcu Świętokrzyskim, czego tak naprawdę zabrakło. W każdym bądź razie tego lata w Ostrowcu sięgnięto głębiej do kieszeni, a efektem tego było wiele naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawych ruchów transferowych. Mam tutaj na myśli znanych z zadziorności i waleczności w Siarce Tarnobrzeg braci Lisowskich, legendę G K S-u Jastrzębie Farida Aliego, no i też bramkarza Grzegorza Drazika oraz zaprawionych w różnych bojach ligowych na różnych poziomach rozgrywkowych, czy to Mateusza Majewskiego, czy też Pawła Czajkowskiego. Zresztą tu nie ma co wymieniać, bo wystarczy popatrzeć na grafikę zaprezentowaną przed sezonem przez dyrektora sportowego klubu. Wszystkim ma pokierować on, Artur Renkowski, którego kibicom trzecioligowych rozgrywek no też chyba specjalnie przedstawiać nie trzeba, również gościł na naszym kanale. Na co więc stać K S Z O Ostrowiec w nadchodzącym sezonie? No moim zdaniem na wszystko. A skoro było K S Z O, no to musimy na chwilę zostać w województwie świętokrzyskim, które w tym sezonie ma najliczniejszą, rekordową klubową reprezentację w tych rozgrywkach. Groźny dla Avii, dla Chełmianki, no i dla K S Z O bez wątpienia powinien być Star Starachowice, Stanisławski, Szynka, który miał być w Stali Kraśnik, o której też wspomnę, Kasia, Kawecki, Puton. Myślę, że tam jest naprawdę spora jakość. Zresztą nie tylko tam, bo przecież Sparta Kazimierza Wielka, Beniaminek rozgrywek, również nie będzie raczej dostarczycielem punktów w rozgrywkach Betclic trzeciej ligi, patrząc chociażby na niezwykle doświadczony blok defensywny, gdzie tego lata dokoptowany został Maciej Sadlok, którego też chyba nikomu specjalnie przedstawiać nie trzeba. Swoją drogą to też ciekawy przypadek, że dwóch beniaminków poprzedniego sezonu z czwartej ligi zameldowało się właśnie jako beniaminkowie trzeciej ligi, bo oprócz Sparty jest również Naprzód Jędrzejów po tym niezwykle epickim barażu z Glinikiem Gorlice. I na koniec słówko o jeszcze jednym nowym, starym zespole, który kilka tygodni temu przedstawił w swojej trzecioligowej prezentacji świeżaków Maciek Szcześniewski. Stal Kraśnik, której, w której nie brakowało, nie brakuje i pewnie brakować nie będzie różnego rodzaju zawirowań. Najpierw prezes klubu jeszcze w czwartej lidze postawił, postanowił wyłożyć grube siano na stół za Przemysława Lecha z G K S-u Jastrzębie, Rafała Króla z Motoru Lublin, no i dojeżdżającego na treningi codziennie z Warszawy Jakuba Rzeźniczaka. No a później zaczęło zwyczajnie brakować pieniędzy, których nie udało się ostatecznie wyciągnąć z miejskiej skarbonki. No i tu muszę posiłkować się ostatnim skarbem kibica przeglądu sportowego, gdzie czytamy między innymi oświadczenie.
Miasto Kraśnik mimo szczerych chęci burmistrza Starucha oraz dyrektora Stawiarskiego nie jest przygotowane na standardy powyżej poziomu lig wojewódzkich. Nikt w tym mieście, a w szczególności Rada Miasta Sportu, nie wie, z czym wiąże się wprowadzenie klubu pod rozgrywki centralne zarządzane przez P Z P N, napisano w oświadczeniu. No i na koniec pora na takie moje oświadczenie. Betclic trzecia liga grupa czwarta jak co roku będzie generowała w nas mega emocje, mega wrażenia. Już w pierwszym ligowym miesiącu zetkną się ze sobą Avia i K S Z O. We wrześniu Chełmianka podejmuje u siebie dumę lotniczego miasta. No a w kolejnym miesiącu, aby ligowe życie miało smaczek, K S Z O u siebie gra z Chełmianką. Co miesiąc, a właściwie co tydzień będzie się działo tak dużo, tak wiele, że nie sposób to opisać słowami. Oczywiście czekam na wasze typy w komentarzach, kto według was awansuje w tym sezonie, kto załapie się na baraż, no a kto ewentualnie może okazać się takim czarnym koniem rozgrywek. Tymczasem trzymajcie się jeszcze raz z Jeziora Tarnobrzeskiego. Do zobaczenia, do następnego. Hej!